To, to, to jest niesamowite. To jest totalnie niesamowite. Ktoś by mógł pomyśleć, że tak naprawdę uwziąłem się na to Ubisoft cholerne, które zdobyło tą statuetkę, którą co prawda nie niewyraźną, ale widzicie z tyłu. Ale no, to życie pisze najlepsze scenariusze. No ja przecież sobie tego nie wymyśliłem. I po raz kolejny Ubi wypisuje statement. Zresztą nie tylko Ubi, ale też i oddział odpowiedzialny za samego Assassin's Creed Shadows wali kolejnego faila i znowu będziemy się z tego nabijać. Tak więc bardzo niedawno mogliśmy zobaczyć nowy statement odnośnie Assassin's Creed Shadows i moi drodzy, no niestety gra nie wyjdzie w lutym, bo muszą jeszcze ją doszlifować. Nie, wcale to kurwa nie znaczy, że po prostu w lutym wychodzą same bangery, nie? Absolutnie nie. I to takie bangery, że im nawet Black History Month za bardzo w sprzedaży nie pomoże, więc uciekli na marzec. I jeszcze bardziej się wjebali. Ale może po kolei. Na socjalach właśnie profil Assassin's Creed Shadows napisał niedługi statement. Jeżeli czytaliście już ten statement, jeżeli już go znacie, no to możecie ten fragment sobie tam przewinąć, ale jeżeli nie, no to um, chętnie wam go przeczytam. Oczywiście nie zabraknie tutaj co parę zdań mojego komentarza, więc mimo wszystko zachęcam też do zostania ze mną. Moi drodzy, chcielibyśmy serdecznie podziękować naszym niesamowitym fanom, czyli wszystkim siedmiu, i oddanym zespołom, których też jest coraz mniej, za niezachwiane wsparcie od czasu naszego wrześniowego ogłoszenia o dalszym udoskonalaniu i dopracowywaniu Assassin's Creed Shadows. Od listopada z radością dzielimy się naszymi postępami za pośrednictwem przeglądów rozgrywki, a ogromna ekscytacja naprawdę nas zainspirowała. Każdy tydzień przynosił cenne informacje zwrotne od naszej społeczności. Chociaż poczyniliśmy już znaczące postępy, uważamy, że potrzebujemy jeszcze kilku dodatkowych tygodni, aby wdrożyć te opinie i zapewnić im jeszcze bardziej ambitne i wciągające wrażenia już pierwszego dnia. O, od wielu lat wam się te pierwsze dni nie udały, więc jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało tym razem, kiedy to Assassin's Creed Shadows jest tym takim waszym być albo nie być. Czyżbyśmy się wreszcie doczekali pierwszej dobrze działającej gry od dnia pierwszego od Ubisoftu? Najwyraźniej wygląda na to, że trzeba faktycznie przycisnąć taką lufą e, dewelopera do ściany i nagle będzie potrafił wydawać dopracowaną grę bez bugów. No ale oczywiście trzeba jeszcze poczekać i zobaczyć. A potem niech ktoś powie, że to my gracze nie mamy władzy. W związku z tym nową datą premiery jest dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozostajemy zaangażowani w dostarczanie wysokiej jakości wciągających wrażeń wspieranych przez ciągły dialog między naszymi graczami i zespołami deweloperskimi. I wydaje mi się, że ten dialog nie jest najlepszy, szczególnie biorąc pod uwagę nową datę premiery. Wiemy, że chcielibyście dowiedzieć się więcej o Assassin's Creed Shadows i cieszymy się, że możemy podzielić się z wami kolejnymi aktualizacjami, które pojawią się już wkrótce. I tam podpisano, podpisano. I może, moi drodzy, po kolei, dlaczego ta data premiery jest e, Kurwa, takim failem, to przypomnijmy wszystkie pozostałe faile Ubisoftu przy tworzeniu Assassin's Creed Shadows. Najpierw był fail, kiedy to chcieli się przypodobać tam japońskim twórcom internetowym i wysłali im pudełeczka. To chyba były takie gry logiczne, które trzeba było rozwiązać, takie, takie wiecie, tak są te puzzle boxy i tak dalej, nie? Problem był jednak taki, że na tych pudełkach były japońskie znaki, kanji, tak? Więc niby fajnie. Tylko problem był taki, że te kanji były źle napisane i zamiast znaczyć na przykład, nie wiem, honor i odwaga, to równie dobrze mogły oznaczać zupka chińska z Radomia. Zamiast wziąć kogoś, kto się faktycznie zna na języku japońskim, który to zrobi dobrze, może zatrudnić samego Japończyka, kto wie, wiem, pojebany pomysł, prawda? To nie wiadomo, z kogo oni skorzystali, ale w każdym razie zrobili to po prostu źle. I oczywiście świat by się o tym nie dowiedział, gdyby nie to, że ci japońscy twórcy sami to nagłośnili. Tak więc świetny ruch Ubisoft. Ogólnie plan dobry, ale wykonanie jak z Ubisoftu. Potem, dosłownie parę dni później było tam Expo we Francji i oczywiście kampania marketingowa Shadowsa szła w pełnej, nie? Już żeby nie kończyć, bo trochę już się i tak naklnąłem w tym filmie. No i tam była wystawa. Czego? No taki eksponat jakby, chodziło o to, żeby pokazać hełm Yasuke oraz miecz Yasuke. Problem? No okazało się, że Ubisoft mocno szukało inspiracji w anime, no i praktycznie kropka w kropkę skopiowało miecz Zorro z anime One Piece. I to tak w kropka w kropkę, że tam nawet chodziły plotki, że być może skończy się to pozwem. Świetny ruch Ubi. Ciężko być kreatywnym, prawda? Ciężko oddać, nie wiem, jakiemuś mistrzowi miecza, żeby zrobił coś takiego własnego, jedynego w swoim rodzaju. Nie, trzeba było zerżnąć po prostu miecz z anime. Pewnie One Piece'a nikt nie ogląda, nikt się nie kapnie, prawda? A już szczególnie w samej Japonii, którą Ubisoft przecież tak bardzo szanuje, prawda? No bo jak inaczej można by było nie wspomnieć o kolejnym wtedy failu z bramą Tori, konkretnie jednonogą bramą Tori, która dla Japończyków jest niesamowicie ważna, jest takim bardzo ważnym symbolem historycznym. Nie jest to miły, dobry symbol. To jest trochę jak dla nas Auschwitz. Jest to taki przykry, czarny punkt w historii, ale jest on niesamowicie ważny. Przypomina o czymś naprawdę koszmarnym i złym. Jest to cholernie ważne dla Japończyków, a Ubisoft zrobił sobie z tego kurwa laurkę, którą sprzedaje za kilkaset dolarów, no bo hej, no o co chodzi, jakiś tam murek sobie stoi. No i cały czas zostając w tym takim poszanowaniu przez Ubisoft Japonii, No to przenieśli datę premiery na dwudziestego marca. No w sumie data jak data, nie? Notabene jest to dzień po moich urodzinach, więc jak miałbym nie dostać Assassin's Creed Shadows na, nie wiem, walentynki, jak to było ostatnio, no to może się zdarzyć, że dostanę go na urodziny, jakiś taki, wiecie, nieudany hehe prezent. Ale mniejsza, no dwudziestego marca, co to takiego? Otóż okazuje się, że dwudziestego marca to również ważna data dla Japończyków. I znowu nie fajna, a raczej taka tragiczna, bo dwudziestego marca dziewięćdziesiątego piątego roku sekta japońska Omu przeprowadziła, można powiedzieć, atak terrorystyczny. W tokijskim metrze rozprowadzili oni bowiem trujący sarin. I tak jak podaje internet, bo tutaj musiałem też przypatrzeć, zginęło dwanaście osób, kilka tysięcy zostało rannych, a zdrowie na stałe utraciło kilkaset osób. <laughs> Nie wiem, powiedzcie mi szczerze, jak to jest możliwe? Przecież to jest tak, jakby jakiś deweloper wydał teraz American Flight Simulator jedenastego września. Akurat no data jak data, no co takiego. <laughs> Ale żeby dołożyć jeszcze deserku do tych wszystkich opowieści, do tych teraz już czterech faili, to przypomnijmy sobie statement również profilu Assassin's Creed Shadows z dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Shall we? Włożyliśmy mnóstwo starań, by zapewnić immersyjną i szanującą feudalną Japonię rozgrywkę.
Not while I have breath in my lungs and a blade in my hand. I said kill him!
<laughs> No feudalną może tak, ale dzisiejszą to tam pies jebał, nie? <laughs> No ale wracając do tego statementu, no to nadal są takie dwie teorie, można powiedzieć, jeżeli chodzi o Assassin's Creed Shadows. I tutaj pierwszy, powiedziałbym taki bardzo pobłażający tej firmie jest taki, że faktycznie być może słuchali oni głosów społeczności i piszą masę rzeczy fabularnych na nowo, żeby nie sflopować. Ale to jest taka malutka możliwość, że to jest właśnie takim motywatorem do przesunięcia tej daty, bo bądźmy szczerzy, ten zabieg to jest po prostu podwinięcie kity i szybka spierdolka z lutego, bo ludzie nie będą kupowali Assassin's Creed Shadows. Ludzie będą kupowali Monster Hunter, będą kupowali Cywilizację, będą kupowali Kingdom Come Deliverance. Nie ma szans, żeby się ten Assassin sprzedał w tym miesiącu. I tutaj właśnie jest ten myk, o którym wspomniałem przed chwilą. Ta gra musi być dobra. A nawet pies drapał, bo przecież wiemy, jak wygląda branża dziennikarska i oceny tak naprawdę. Ja też jeszcze nie wydaję wyroku na Assassin's Creed Shadows, zresztą zaraz do tego wrócimy. Ale ta gra musi mieć dobre oceny. Ona musi mieć minimum średnio osiem na dziesięć, żeby mogli odtrąbić sukces, żeby akcjonariusze się zadowolili i żeby ta gra jakoś sprzedażowo leciała, bo bądźmy szczerzy, nawet takie kanały jak mój czy pozostałe no, podające takie informacje, jakie podajemy, to jesteśmy naprawdę malutkim procentem tego całego takiego gamingowego przekazu. Więc jeżeli duże sajty, duże gazety czy duże portale będą podawały informację, że to jest gra dobra, że osiem plus na dziesięć, to ludzie to kupią, to się sprzeda. A co do tych fragmentów rozgrywki, to faktycznie pokazało się ich niemało i tak naprawdę na temat tych fragmentów, które zostały pokazane, można powiedzieć, że miejscami ta gra potrafi naprawdę ładnie wyglądać, ma ładne animacje, tak więc pocztówkowych widoków będzie tam naprawdę wiele. Konsumenci jedzą oczami, więc kto wie, być może to właśnie uratuje jak najbardziej Ubisoft, uratuje odbiór tej gry, chociaż też nie sądzę, bo wydaje mi się, że masa graczy, nawet potencjalnych e, po prostu kupców, takich, którzy nie śledzą newsów, nie śledzą youtuberów jak ja, czy nawet tych takich pozytywnych przekazowo youtuberów, to nawet oni musieli usłyszeć, jak bardzo Ubisoft failuje. Nie tylko przy Assassin's Creed Shadows, ale w ogóle. I mogą być nieco wstrzemięźliwi, ale tak jak wspomniałem, ludzie kupują oczami, więc jeżeli ta gra będzie dobrze wyglądała, a wygląda na to, że wygląda dobrze, trzy razy w jednym zdaniu użyć słowa wygląda, to jest talent, to już jest pewna część, która być może sprzeda dla nich tę grę. Ale w tych samych pokazach jest jedna rzecz. One są podcięte jak sceny akcji z Liamem Neesonem. Jest dosłownie trzy sekundy ciach, trzy sekundy ciach, trzy sekundy ciach. Nie mieliśmy praktycznie ani razu pokazanych jakichś takich dłuższych fragmentów, dłuższej walki. Nie, to jest co chwilę ciachnięte, jakby nagle było coś do ukrycia. Być może ta gra tylko wygląda ładnie. Być może to jest jedyny selling point, jaki ma teraz w tej chwili Ubisoft. Bo bądźmy szczerzy, Ubisoft Assassin's Creed Shadows zaczęło tworzyć w czasach, kiedy jeszcze nie było takiego odwrócenia się narracji, jeżeli chodzi o poglądy na temat narracji gier, i są teraz bardzo mocno w dupie. Więc głupoty reprezentacyjne czy głupoty gameplayowe mogą nadrobić tylko grafiką. I grafikę to oni nam pokazują bardzo chętnie, ale samą rozgrywkę już nie bardzo. Czy to znaczy, że Assassin's Creed będzie zły? Nie wiem, no kto wie, być może teraz w Ubisoftie jest takie all hands on deck i lecimy, klepiemy, to ma działać, to ma być wspaniałe, cudowne, to ma być najlepsza gra w naszej historii, bo inaczej ta nasza historia się zakończy. Ale równie dobrze, no, mogą zrobić taką grę jak zwykle i ta historia się faktycznie zakończy. Bo prawda jest taka, że Assassin's Creed Shadows, wszyscy to już mówią, że to jest takie być albo nie być Ubisoftu. Albo wyjdzie Assassin's Creed Shadows i zostanie sprzedane dobrze i zostanie ocenione dobrze, albo Ubisoft leży i jest wykupione przez Tencent. Bo sam Ubisoft również tak, tak samo dziewiątego stycznia wydał statement, już teraz taki bardziej biznesowy i tutaj też wam go przeczytam. Bardzo ważny początek przede wszystkim jest. Po strategicznych i wykonawczych przeglądach zainicjowanych przez Komitet Wykonawczy kilka miesięcy temu Ubisoft podejmuje zdecydowane kroki w celu przekształcenia grupy, aby zapewnić graczom najlepsze w swojej klasie doświadczenia, zwiększyć wydajność operacyjną i zmaksymalizować tworzenie wartości. To można przetłumaczyć bardzo łatwo. Pali nam się dupa.
Musimy naprawdę zrobić restrukturyzację firmy. Musimy zmienić nasze podejście, bo tym razem gracze zagłosowali portfelem i jest kurwa źle. Co jak najbardziej punktuje to dla nas wszystkich jako graczy. Bo to jest dokładnie to, co mówiłem parę tygodni temu. Mi niekoniecznie zależy, żeby Ubisoft upadł, chociaż jasne, to byłby świetny sygnał dla całej reszty tworów w tej branży gamingowej, że hola hola, wstrzymajcie konie, nie jesteście tacy mocarni, nie jesteście tacy niezniszczalni, bo nawet taki gigant jak Ubisoft może upaść, więc to byłby taki ładny szok dla wszystkich, ale z drugiej strony, no poza tym to jaki jest z tego zysk, nie? Dlatego ja uważam, że Ubisoft powinien się po prostu wyleczyć ze swoich chorych praktyk i Yves Guillemot powinien już dawno wylecieć oknem tak naprawdę z tej firmy. I tak samo ci inni kretyni, których miałem już przyjemność cytować czasami na tym kanale, jak te przyzwyczajenie się do nieposiadania gier i tak dalej, oni powinni wylecieć. I wygląda na to, że polecą, tylko niestety też nie oni na pewno, a tak jak czytamy właśnie w tym statemencie, że pod względem operacyjnym spółka będzie nadal dążyć do znacznej redukcji kosztów wraz z wysoce selektywnym podejściem do inwestycji i obecnie spodziewa się przekroczenia dwustu milionów euro redukcji bazy kosztów stałych do roku obrotowego dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego w porównaniu z rokiem obrotowym tam bla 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 bla. W grudniu zaprzestano produkcji XDefiant i zamknięto trzy studia produkcyjne w regionach o wysokich kosztach. Czyli te wielkie, ogromne Ubisoft właśnie się zmniejsza o kolejnych ludzi i pewnie się jeszcze bardziej zmniejszy. Mi by nie przeszkadzało, gdyby Ubisoft skończyło się jako firma zatrudniająca, dobra, niech będzie nadal gigant tysiąc pracowników, bo osiemnastu tysięcy czy tam dwudziestu czasami jak nawet podają, to ta firma nie potrzebuje. Czy będzie to znaczyło, że Ubisoft wróci na właściwe tory? Nie sądzę, aby to było możliwe pod przywództwem Yvesa Guillemota. Po prostu facet jest totalnie nierzetelny na swojej pozycji, tak przypuszczam, no i tam są ostre starcia, jeżeli chodzi o niego, jego rodzinę, no bo ten Ubisoft jest pod taką kopułą Guillemotów, no a resztą akcjonariuszy, tam półprezesów i tak dalej. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja nie wierzę w możliwość odkupienia win przez Ubisoft, o ile nie dojdzie tam do naprawdę faktycznych zmian. Nie zmian, które sobie wymyśli Guillemot, który oczywiście sam pewnie dla siebie jest totalnie perfekcyjny, to co on sobie uważa, to co on sobie myśli, to jest totalnie najlepszy zawsze pomysł. Ale być może faktycznie akcjonariusze wezmą dupę w troki i być może faktycznie uda im się uzyskać trochę władzy nad firmą. Chociaż to też wcale nie znaczy, że od razu będzie musiało być lepiej, bo czasami wiadomo, zawsze może być gorzej po zmianach niż lepiej. No nic, moi drodzy, Ubisoft cały czas pozostaje Ubisoftem, nic się w tej materii nie zmieniło. Kolejny fail. Ja nie wiem, czy oni naprawdę nie mogą chociaż się kurwa z jedną osobą skontaktować, wziąć jakiegoś Japończyka, nawet nie wiem, gdzieś na Discordzie, panie, ej, mamy pytanie, nie? Byłoby takie proste. Przecież oni tak nas zapewniali, tak szanujemy Japonię, o Boże, tak nam zależy na jej reprezentacji. A chyba żadna firma w historii tyle razy nie obraziła niejako danego kraju, co Ubisoft Japonię. No przecież to jest jakiś totalny absurd. No nic, dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Sekcja komentarzy jest wasza. Ja dziękuję wam za waszą uwagę i zapraszam do następnego materiału. Cześć!